Siema widzowie, z tej strony Walx. Dzisiaj zagramy sobie gierkę pod tytułem Grace na Robloxie. To jak dla kogoś, kto jeszcze nie wie, są takie doorsy, ale szybkie doorsy. Ale myślę, że większość z was wie, co za gra, więc bez przedłużania od razu wchodzimy do, nie wiem, winda czy coś i lecimy grać. Dobra, jesteśmy już w gierce. Mam nadzieję, że większość z was wie, o co tutaj chodzi. To są takie szybkie doorsy, które masz różne potwory. Na przykład taki przed chwilą miałem drzwi z taką czerwoną metką, zaraz czy cokolwiek to jest, zaraz zobaczycie, może jak będę miał kolejna. O, coś tak, nie. To po prostu muszę przez takie drzwi na przykład sobie slajdnąć. O, coś takie właśnie. I teraz mam takiego też jednego potworka, tylko możecie mi tam podesłać nazwę w komentarzach. Przed takim różowym potworem musimy się schować w bezpiecznym miejscu, przez którego trzeba slajdnąć. I mamy takie checkpointy właśnie. I właśnie co każdy checkpoint będzie nowy potwór. Tylko jak na razie mam tylko dwa. Czyli właśnie to, że muszę, znaczy to, że trzeba slajdnąć podczas wejścia, to nie wiem, czy to jest potwór, ale wiem, że ten różowy potwór jest potwór. Kolejny safe room. Możemy sobie tutaj poczekać, no i lecimy dalej. Pierwsze levele, pierwsze kilka checkpointów tych safe roomów nie jest jakoś trudne, tych safe'ów tam. Ale potem jest coraz więcej potworów, nie? Czasem zaczyna robić się to trudniejsze. Kolejny safe'ik, no i tam mamy potworka. I takie oko, na które po prostu nie można patrzeć, tak jak Ace'y w Doorsach, można powiedzieć. Tamten różowy działa jak rush, po prostu trzeba się schować. Potem będzie jeszcze takie czerwone oko, na które właśnie trzeba się patrzeć. Będzie też taki, o właśnie to było takie niebieskie. Takie niebieskie oko, znaczy takie białe, co ma takie niebieskie partikle. No właśnie na nie się nie można patrzeć, a ja jak zwykle na nie popatrzałem, nie? I teraz aż nie zginę ci już do końca jakby gierki będą takie dziwne coś, będą mi się wyświetlać pod ekranem.
Jakby ja jakoś najlepszy w tą grę nie jestem. Może niedługo zagram w nią ze znajomymi, którzy mają tam po 600 drzwi. Więc teraz tak, no, takim moim teraz głównym celem jest dojście do jakichś 200, no takie 200, 250. Nie, dobra, 250 to nie dojdę, bo jestem dosyć słaby w tą grę. Natomiast chcecie, ktoś mi może podesłać nazwy potworów w komentarzach, to ja sobie chętnie tam posprawdzam. No i checkpoint kolejny, safe room. No i teraz mamy takie coś, co nam się przed drzwiami wyświetla i trzeba się wrócić, za ścianą schować. A kolejne to po prostu takie białe. To zaraz wam się pokażę, bo to jest chyba po drugich drzwiach się pojawia od razu. Że trzeba po prostu się w rogu jakby schować, przy ścianie, o, przy ścianie. O, właśnie coś takiego, takie białe macki małe, o. I taki jakby wąż czy coś przelatuje. Nie wiem, ile będę miał prób. Obstawiam, że ten odcinek będzie trwał tak... O, właśnie to jest to coś? No. Obstawiam, że ten odcinek będzie trwał tak z 15 minut. Pewnie przed montażem z 40. Życie. No. Więc biegniemy dalej. I jeszcze jak teraz się pojawiły te dwa nowe potwory, no to będą jeszcze dwa kolejne i to już chyba wszystkie. Będzie jeszcze właśnie to czerwone oko, którego ja najbardziej nie lubię i taka żółta twarz, przed którą się trzeba zatrzymywać, jak się pojawi i kucnąć. No. Ten odcinek już zapowiadałem ogółem, więc ostatnio tam dałem posta, że może będzie. No i jak widzicie jest. Lecimy dalej. Tam u góry też mamy taki biały pasek, który nam pokazuje, ile już przebiegliśmy drzwi. Spoko to jest, bo pokazuje, kiedy będzie ten safe room jakby. O, a nie. No i teraz mamy potwora, którego najbardziej nie lubię, czyli to oko. Którego ja nienawidzę, bo zawsze od niego ginę, jak gram w tą grę.
Więc jak ktoś chce, to może mi tę nazwę potworów podesłać w komentarzach. A ja oczywiście będę po prostu wiedział, że tak się nazywają te potworki. <clears throat> Może za pierwszym ranem nawet przebiegnę. O, że się zesrałem! O kurde. Gdzie jest ostatni włącznik? O, tu jest. Ja się go przestraszyłem, tego potwora. Dobra. Cyk. O, właśnie to jest to oko. No i o dobra, mi się nie chciały drzwi za mną otworzyć. Też nie lubię tego potwora, bo mi się często drzwi nie otwierają. Dobra, nice. No to ustalę sobie cel tak do 200. No, żeby przejść checkpoint z żółtą twarzą na pewno. To jest mój cel. Żeby przejść checkpoint z żółtą twarzą. A o ile w ogóle tam dojdę. A dalej, no to myślę, że spróbuję dalej, ale to cię zginę. Bo chyba wtedy tych potworów pojawia się więcej, w sensie AI level ich się zwiększa i się może po prostu pojawiać więcej. O! Ale bym wszedł w to oko. Dobra, nice. No, jeszcze jakiś? A, no to teraz zapomniałem. Jeszcze teraz będzie Blood Moon. Właśnie ta buźka. Ta buźka nie jest jakaś trudna, tylko właśnie no jak uciekasz przed takim potworem typu tym różowym, to musisz się zatrzymać. O, właśnie. O tym mówię. Kurde, slajd! Dobra, jestem dead. Może jednak nie?
Psych! That's the wrong number!
Długo leciał. Miałem dużo czasu. Dobra. I teraz moim głównym celem jest przejść do kolejnego checkpointu. Już teraz mam stresik trochę. Ja chciałbym tutaj teraz zginąć.
Żółta buźka. O. A to było ciekawe kombo, powiem. Super combo w McDonaldzie. Nie wiedziałem, że w takim miejscu mogłem przeżyć XD. Dobra, nice. Dobrze mi idzie, powiem. Dobrze mi idzie. Żółta buźka. O, tam jeszcze jest to oczko zwykłe. Dalej. Co jest? A, dobra, fajnie. Fuck, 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 o. To bliskie. Nice. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. No czas, jak ja nie zdążę przez czas. O! O, jeszcze buźka. Ej, dobra. Pobiłem swój rekord tylko gry solo. Ogółem. Co jest? No więc, no teraz zrobiłem to, co chciałem do tego jakby miejsca. Do tego safe roomu, więc lecimy, dopóki nie przegram. Żeby odcinek nie trwał z 5 minut dosłownie. Żeby był ciutkę dłuższy. Ale jakby już mam najważniejsze za mną. Jeszcze najgorsze kombo to jest chyba właśnie ten... Kurde. Czerwone oko, różowy i żółta buźka. To jest chyba najgorsze kombo. No. Oj, oj. Jest! Dobrze. Nie wiedziałem, że jestem taki dobry w tą grę, XD. Oj, okej. Ten potwór jest jakiś trudny. Wystarczy stanąć przy ścianie. Ale jak dla mnie najtrudniejsze jest to oko. Czerwone. Jednak tak było. Dobra, schowałem się jakimś cudem. Jakim? Nie wiem. Ważne, że żyję. Oj, oj. Dobrze. Żółta buźka. No to Ej, dobrze mi idzie, naprawdę. Czekaj. Słabo będzie, jak po czasu zrobię. Się dziwnie ekran trzęsie, jak jestem Blood Moon. Jedyna nazwa, jaką mi znam, to ten właśnie Blood Moon. Ej, dobrze mi idzie, naprawdę bardzo dobrze. Ile to leci? Jak chcę, żeby szybciej przeleciało, to leci długo, a jak nie chcę, to leci szybko. No nice! Ej, bardzo dobrze mi idzie. Go, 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 go. O nie! Fuck off! Najgorszy chyba sposób, nie, gorszy sposobem zdjęcia od Blood Moona. Dobra, no to powiem, to było na tyle z tego odcinka. Wiem, że krótki, ale jako że mnie jeszcze gardło troszeczkę boli. Nie mówiłem, że jestem chory, ale troszeczkę mnie gardło boli. To było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcieliście, to zostawcie subika oraz komentarz, który będzie mnie motywować do kolejnych takich odcinków.